Siemanko, Myers dostał ostatnio buffa, co omawiałem w poprzednim materiale, a dzisiaj zrobimy sobie for fun buildzika Killing Spree Myers. O co w tym buildzie chodzi? Mamy oczywiście Corruptor, żeby się rozpędzić, a dokładnie nasz addon Judy Tombstone, który powoduje, że za każdy hack refreshuje nam całą duration Evil Incarnate, ale za to mamy maksymalnie 40 sekund. Więc po powieszeniu chcemy raczej Survivora gdzieś dogonić, zawsze go potencjalnie złapać, więc tutaj przychodzi nam build cały właśnie pod obsesję. Furtive Chase daje nam Undetecta i 10% haste na 18 sekund po powieszeniu obsesji, więc możemy dzięki temu właśnie dobiec do Survivora. Jeżeli jest gdzieś blisko, to możemy właśnie wykorzystać wcześniej ten haste. Mamy też Frenzy, żeby nam się obsesja właśnie zmieniała. Jak powiesimy obsesję, to się obsesja zmienia. I dzięki temu też mamy Nemesisa, który daje aurę na <clears throat> 8 sekund i Undetecta, znaczy Oblivious na 60 sekund. Nawet jeżeli nam zajdzie Furtive Chase, to i tak nie ma naszego Terror Radiusu i możemy zaskoczyć Survivora. No i jak możecie zauważyć, ten build polega na tym, że po prostu wieszamy surva, potem wieszamy kolejnego surva i kolejnego surva i mamy cały czas Evil Incarnate, cały czas się po prostu stakujemy, mamy haste'a i generalnie po prostu robimy właśnie taki killing spree. Oczywiście build zależny od mapy, nie jest jakimś super insane buildem, ale jeżeli się już rozkręci, potrafi naprawdę zrobić sporo presji i możecie zauważyć na dzisiejszym materiale. Więc no co, dłużej nie będę pitolić, zapraszam na Twitcha, link w opisie, tam jest grywamy DBD. No i co, zapraszam do meczy. Masakra. Może letala bym wziął tego buildu. No to też mapa, żeby się zalokować, co nie? Dużo takiej przestrzeni. Dużo przestrzeni skał. Też blokują widok. Ej, to nie był nasz killer dzisiaj w sumie? Telodi? Coś mi się kojarzy ten nickname. Ło, myślałem, że już się minę. Okej. Okay. Drugi hak. Moc odnowiona. Typek na górze, kręci gena.
Czyli może jakby ten build działał już właśnie z buffem dodatkowego speeda po powieszeniu. Ja będzie ten antytunel, co nie? Rzeczywiście będą się go dalej prowadzić. Ja swoim zaraz sobie po prostu chainuję tego Evil Within. Evil Incarnate, zwał jak zwał. Jedyne, co może być niepokojącego, unlucky trochę, to to, że Tata będzie miała DS-a. Ale cóż, o, wait. Bo actually kończymy grę. No. Aha, kurde, ciągle zawsze mi tutaj brakuje tego dystansu. But yeah, kończymy grę. Nie wiem, śmieszny jest ten build. Ty po prostu chainujesz, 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 chainujesz. No jak powiedzmy mam mapę dużą albo osoby będą naprawdę, nie wiem, jakoś przytrzymywać się, to okej. Ale jeżeli zagrałem już tak normalnie, to ten build w sumie to po prostu kombowanie się wieczne. GG. GG Altair. Swoim teammate'om nie napisał GG. Ajajaj. Saloon! To brzmi jak nie najgorsza mapa pod ten build, ale też będą rotować po budynkach ETC. My potrzebujemy Nii, bo się właśnie na nie patrzyłem. Więc jest trochę w kijowym miejscu. Tam jest V. Co mnie tu klikasz? Idziemy do niej. Okej? Co mnie tu klikasz, co? Poziom przy szubienicy.
O, idealnie, koleś jest tutaj zonowany. Chyba dwie osoby, bo dużo gena jest. Okej. To właśnie rozpędzamy, co? Oj, to typa na drugiej stronie mapy, okej. A niech będzie. On sobie kręcił gena, więc raczej nie spodziewa. O! Stealthing. Wydaje się, że mogłem coś tam poszukać jeszcze na tyłach i może bym znalazł coś. Bo widzieliśmy przez cały czas na aurze, że on kręcił gena, więc nie mógł być zbyt daleko niby. Idziemy do niego. Live. Co miałby za dodge? Main? Kiedy oni maina skręcili? Będzie chyba ściągnąć? No dobra. Oj, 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 oj. Jeszcze się self-healuje. Dobra, to jest koniec dla niej.
Jakby już pomijam, że ona w ogóle nie pomyślała, ta Michaela, to kogoś wystawić swojego znajomego, co nie? Chodź tutaj, nie, bo mam blisko. <laughs> Na tym speedzie. To refresh. No to w sumie jest koniec gry. Ale co mogę zrobić w tym meczu, to właśnie albo znaleźć tego Renato, albo mogę po prostu pójść tutaj na dwóch serwerów obok mnie i po prostu shardować sobie powerkę z powrotem. Bo przynajmniej w tym picie nie chcę gonić zawsze za obsesją, niby teoretycznie, tylko masz blisko surwa, zestakujesz się ponownie, a przy okazji będziesz widział znowu obsesję, może ona przyjdzie do ciebie i tak dalej, co nie? Aż no nie ukrywam, że ten speedzik na dashu mega jest przyjemny. Tak, Majki. GG. Toba Landing, ale to się mapy powtarzają, no znowu Toba Landing. Tym buildem gram co drugi mecz Toba Landing. Dzień dobry, obsesjo. Da się postalkować? Bounce Landing. Wróciła w prawo? No dole chyba. Siema! Będzie się na szczęście? Mało nie dotykałem dzisiaj. Ja to chyba nie rozgarnął w ogóle, że jestem obok.
<laughs> Miałem jeszcze Furtive Chase'a. Działa haste na dasha? No oczywiście, że tak. Czemu by nie działać? Wait, zagapiłem się. Czy mówisz, że nie wiesz? Nic takiego nie mówiłem. Oj, to jest najgorsze. O, dobra, tam jest. To będzie najgorszy moment, że nie widzę obsesji. But it's fine. Boom. A zdążę powiesić go? Ja zdążę do piwnicy. O, tak close. A, fuck. No niestety. Mówię, czuć tego debuffa, że masz te 20 sekund krócej. Cześć. A, speed boost dostała. Boom.
A ci przyciągnęło, ty dopiero wróciłeś, Storm? <laughs> No nieźle. 20 godzina, ty pisałeś, że może być na 17, znaczy na 16. Okej, na mainie. Ale no jak ten build się rozpędzi, to faktycznie to jest po prostu pogrom. Tylko fajnie, jak masz małą mapę slash serwer w grupie. Disable jest pay to lose. No wiesz co, ludzie nie zwracają to uwagi, że o, bo widać mnie z daleka. No one cares, bro. Tylko na początek na to patrzę. No to jeżeli chcesz faktycznie się ukrywać, no to nie chcesz zakładać jakichś kolorowanek. Boom. No już poddała też. Ale kolejnie nie pamiętam, żeby Strive mówił, że nie wiem, czy haste działa na Dashe. Nie wiem, czy miałbym tak powiedzieć w ogóle, bo bardzo mało instancji haste'a nie działa na jakieś konkretne tryby z Game Food. Ale Kulemi, ty mnie źle zrozumiałeś. Ja powiedziałem, że nie wiedziałem, czy Dash prokuje Game of Food. Nie wiem, czy Game of Food działa tak, że jak kopiesz, w sensie rozwalisz paletę mocą, czy zadziała haste. To on się sprokuje. To jest różnica. GG.